Z Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Dzisiaj w święto świętej Katarzyny ze Sieny, patronki Europy, która była osobą bardzo prostą, a jakże mądrą. Sam możesz się przekonać, że przed Bogiem nie musisz być mądry według tego świata. Bóg pragnie ciebie prostego. Człowiek mądry i roztropny zawsze będzie kombinował po swojemu, zawsze będzie próbował jakoś dojść do czegoś swoimi myślami, swoimi siłami. A człowiek prosty po prostu będzie szedł do Boga i słuchał Jego. W relacji do Boga, jaką postawę przyjmujesz? Czy szukasz usprawiedliwienia, że w Niego wierzysz albo nie? Czy coś ci się udaje albo nie? Czy po prostu przychodzisz do Niego, bo On jest chlebem żywym, On jest tym, który cię wypełnia? Jaką masz postawę do Boga? Jezus błogosławi, że prawdy Królestwa Bożego objawił prostaczkom, nie prostakom, nie tym, którzy nie myślą, ale objawił tych, którzy prostym sercem chcą przyjąć Boga, prawdę o Nim. Czy dzisiaj prostym sercem chcesz przyjść do Jezusa? Czy dzisiaj prostym słowem chcesz do Niego się zwrócić? Chwyć za słowo, poznaj Jezusa, a On ci się objawi w bardzo prosty sposób.